Witam jeszcze raz bardzo serdecznie, z tej strony Dante Angel, a to jest rozgrywka Solo League of Legends. Podchodzę drugi raz do tego nagrywania, ponieważ miałem bardzo duży problem, mianowicie na samym początku gry dostałem D C K i przerwało mi nagrywanie, ale już wracamy do gry, więc myślę, e, że nie będzie źle. Ja gram tutaj Leoną oczywiście. E, na bocie ze mną jest Caitlyn, jest z nami w drużynie Lux na midzie, jest Nautilus w dżungli i... i ktoś... i Jace na topie, tak. A przeciwko nam gra Miss Fortune z Soraką na bocie. E, I resztę postaci wam przedstawię po prostu, jak wejdę do gry. E, itemy na wstępie mam już kupione, składam się pod Shurelię. E, jak na początku mam nadzieję, że mój team nie będzie na mnie zły. Ale to po prostu nie była moja wina. Klient Lola mi wywalił niespodziewanie i wyszedłem. Ale dobrze, że szybko zareagowałem. I mam nadzieję, że będzie ok. Dobrze, że to się stało na samym początku, a nie na przykład w środku rozgrywki. Bo to już by było złe. Bardzo złe. Dobrze. Jestem... Chyba loguję się do gry.
Do mnie!
Dobra. Sorry. Uh, I have client error. I don't know. I don't know why. Um, dobra.
Tajemnica słońca.
O kurde, piąty i czwarty level, a ja mam pierwszy. Boże, to które? Piąta minuta? Dobra, ja się, ja się nie mogę zbliżać tutaj.
Słońce wschodzi każdego dnia.
That's fine. Byleby nie padać. Boże, jestem bardzo do tyłu, naprawdę. Jestem tak do tyłu.
Zbliża się brzask.
Ale mam szybko nadrobię. Ech, złe. Złe.
Będę waszą...
Złe to było, bardzo złe to było, ale... Dobrze, drugi level z tą tarczą. Okej.
Zawsze czujna.
Okay.
Nie ulegnę.
Niestety.
Ani kroku wstecz.
Dobrze. Nie, one już mają piąty level, więc nie będę wbijać.
Słońce wschodzi każdego dnia.
Nie było u nas S S-a. Ale Caitlyn sobie naprawdę dobrze radzi. Nie.
Zbliża się brzask.
Fuck. Nie ściągnęło jej, a szkoda. No cóż.
Ani kroku wstecz.
Ja już nie mam wardów. One mają piąty level. One mają piąty level, ja mam trzeci.
Zawsze czujna.
Więc muszę uważać bardzo na tego Jaxa. Bo on się tutaj na mnie czai.
Nie ulegnę.
Ale no wygląda na to, że sytuacja jest opanowana.
Oblubienica słońca.
Tak, to jest...
Przeciwnik
To jest ten Hares Leony. S S.
Walcz, tchórzu!
By the way. Mm. No i nie nam źle.
Waszą opoką.
Wygrywamy. Jestem troszeczkę do tyłu z levelem, one już mają szósty. Ja mam czwarty, więc nie za dobrze to wygląda, ale ach, misowałem.
Zawsze czujna.
You back. Wracam, dobrze. Ona wróci. Potem wrócę.
Do mnie!
Ale to dobrze, no. Mhm. Zoom. Dobra.
Będę waszą opoką.
No, prawie by mnie zabili tutaj, ale na szczęście się wyflaszowałem. I nie padłem przynajmniej. No cóż, dobrze.
Muszę kupić pinka. Kupię dwa pinki i overduję całego e, całego bota naszego tutaj. Jeszcze to. Kupię buty standardowe. Może
Przeciwnik pokonany.
jeszcze dwa.
Ani kroku wstecz, wstecz, wstecz.
Dobrze, u nas, u nas ogarniają, więc I buy pink. I buy pink. I buy pink.
Słońce wschodzi każdego dnia.
<coughs> So we will see.
Zbliża się brzask.
Okay.
Nie ulegnę.
Must watch out.
Oblubienica
Dobra. Mam tutaj nie wiem co maksować, chyba to. Chyba Q będę maksować na Leonie. Oni mają już siódme. Do mojego piątego. Więc to za dobrze nie wygląda, ale... Dobrze, że...
Będę waszą opoką.
Czułbym się pewnie, gdybym miał... Gdybym miał odstawa. No, kill him.
Wstecz. Przeciwnik pokonany.
Nice. I udała, udała nam się akcja, bardzo dobrze.
Przeciwnik pokonany. Zawsze czujna. Sojusznik pokonany.
Bardzo dobrze nam się akcja udała. Już mam ulti. Więc, więc, więc... Spok- spokojnie. Powoli nadrabiamy. I wygląda na to, że wygramy ten mecz. Powoli nadrabiamy straty.
Złamie krzyki.
Wow!
Zostałeś pokonany.
A. Y, mój błąd.
Mogłem się tak nie wbijać. Eee, poczułem się troszeczkę zapewnie. No cóż. Postaram się nie robić takich błędów w przyszłości. Hmm.
Słońce wschodzi każdego
Okej, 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 okej. Trzymaj fail. No źle, źle, troszeczkę źle. Bo dałem killa Miss Fortune, ale...
Oblubieni lubienica.
Ale już będę uważać, będę...
Zbliża się brzask.
Ach. Nie mamy tu warda.
Pokonany.
Mm.
Trupy na koncie wroga.
O Boże. Sorry, I like it.
Oblubienica słońca.
No i...
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
My bad. I'm an idiot. Uh, no, it's okay. It's okay, don't worry. Don't worry.
Zbliża, zbliża się brzask.
Trzeba podtrzymywać naszych na duchu w takiej sytuacji. Bo tutaj... Mm, wardy nam się pokończyły.
Będę waszą opoką.
I wypadałoby się wrócić kupić pinki. Ale to moja okazja, żeby nadrobić level.
Do mnie!
Dobra, ona chciała mnie już sfarasować tu. Mhm.
Ani krok.
Dobra, ona wróciła, więc ja jej zostawię formę. Ale jestem o trzy levele do tyłu. Jestem o trzy levele do tyłu i nie mamy...
Wschodzi każdego dnia.
Dobra. I nie mamy tutaj... A do tego raz padłem.
Nie uległ.
No nie. Niech ona sobie tu pofarmi. Ja pokampię w krzakach. S S.
Zawsze czujna.
Nie, nie warto. Not worth it. Eee, dobra, to teraz to.
Nie ulegnę.
K, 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 k.
Sojusz już pokonany.
Good job, don't try. Udało nam się coś zadziałać tutaj. I ładnie zdejmowaliśmy. I back forward. Back forward this. Hmm. Przecież nie powinniśmy się tak wracać, ale e, wracamy. Evelynn wpadnie.
Sojusznik pokonany.
To już to nie będzie za, za prosta i za fajna gra niestety. Weźmiemy ten item, zmniejszy nam cooldowny, no i na razie to wszystko.
Słońce wschodzi dnia.
Wracamy się na linię. To jest dziesięć dziesięć, także wyrównana gra, bardzo. Naprawdę bardzo wyrównana gra. No mam nadzieję, że mam nadzieję, że to jednak wygramy.
Zawsze czujna.
U nas Caitlyn nie ma nie ma itemów niestety. Ale już lecę tutaj po warda.
Wróg sieje spustoszenie. Oblubienica słońca. Wróg sieje spustoszenie. Koniec serii.
Uhu, zaliczyliśmy dwa trupy. Więc jest naprawdę bardzo dobrze. Naprawdę bardzo dobrze. Thank you. Eee, przyznam się wam, że gram Leoną po raz pierwszy, więc nie wiem, czy cokolwiek tu zrobię. Ale mogę go odstraszyć.
Zbli- zbliża się wrzask.
Ładnie, da.
Zawsze czujna.
No tutaj zniszczyła nam warda oczywiście.
Słońce wschodzi każdego
Jak żeby inaczej.
Przeciwnik pokonany. Pokonany. Pokonany.
Dobrze.
Będę was.
Naprawdę pięknie nam to wychodzi tutaj. Out. If. Eee, ops.
Chwałę słońca, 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 słońca.
Jax tu przyszedł. To sobie nie radzimy.
O, to było greedy troszeczkę z mojej strony, ale okej. Dobrze, ja się już... Ja się już wrócę. No tutaj nie mam co z takim H P zaczynać. B R M, be right back. No ale nie jest źle, naprawdę. Radzimy sobie na tym bocie. Mamy nasze obuwie Merkurego. Kupujemy Vision Warda. Kupię trzy.
Nie ulegnę.
Kupię trzy. Mm. Dobrze, ja już, także ja obejrzę tą akcję.
To mnie to.
Ale chyba nic z niej nie wyniknie. Przynajmniej tak myślę. To jest pod piątką, tak? To jest tu. No to myślę, że będziemy to puszować teraz. Stąd tak właściwie. Ale
Drużyna zniszczyła wieżę.
bardzo ładnie. Nasza drużyna zniszczyła wieżę. A my musimy tutaj się, no tak powiem, ładnie ta Caitlyn nabija, naprawdę.
Czuj chwałę słońca.
Wręcz słodziutko. Podpuszowaliśmy ich.
Po moim trupie.
Tam, trzeba uważać.
Sojusznik pokonany.
Kurwa.
Seryjny zabójca.
YouTube, naprawdę, naprawdę, naprawdę dobra akcja.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Naprawdę bardzo dobra akcja. It's my first game. My first game. Żeby kupić jeszcze jeden. Żeby kupić coś na, nie na obrażenia, tylko na zdrowie.
Słońce wschodzi każdego dnia.
Żeby po prostu być bardziej healthy. Great. Pochwalił, że...
Ani kroku wstecz.
Że po prostu... Yy, że spu spuszował tureta po prostu, nie?
Zbliża się wrzask.
No niech one tylko podejdą. Tu do nas...
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Sojusznik pokonany.
O Boże, niestety.
Zawsze czujna.
No. Kurwa.
Przeciwnik pokonany. Słońce wschodzi każdego dnia. Dwa trupy. Ani kroku wstecz.
A, let's do dragon, okej. Okay. Robimy smoka, idziemy na smoka.
Słońce
Przepraszam, że tak mało robię, ale staram się tutaj. Dobra.
Do mnie!
Przytankować tego smoka i się po prostu wycofać stąd. Mm. Bo mam zbyt mało życia. Mhm. E, o, zabili ją. Uff. Jak, jak to jest złe.
Nie ulegnę.
I cóż. Idziemy. A tego topa. Znaczy bota.
Zniszczono twoją wieżę.
Mhm.
Sojusznik pokonany.
Dobra.
Przeciwnik pokonany.
Mm. O, no. Przegraliśmy całego. Że ja poczekam na Caitlyn.
Zbliża się brzask.
Wciąż po prostu tak dobre staty.
Sojusznik pokonany.
I się wymieniamy tymi pinkami po prostu. Dobra. Tak zaryzykuję.
Słońce wschodzi każdego dnia.
Zaraz wszyscy... Okej. Spuszujmy tego bota. Ja jestem za tym, żeby go puszować. Hard push. Mhm.
Za słońce.
Pewnie chcą zaryzykować tutaj. Nie, ale nie zaryzykuję. Ach, tu greedy.
Po moim trupie.
Nie ma minionów. Jeszcze ich miniony są. Ale tutaj damy.
Ani kroku pro... Przeciwnik pokonany. Spustoszenie.
O fuck.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Waszą opoką.
To się opłacało. Naprawdę się opłacało. Jest dobrze. Sunfire? Eee, Sunfire myślę. Eee, ale tu mi brakuje do tego itemu jednak. Troszeczkę. A to poczekam, to złożę sobie Warmoga od razu. Ładnie, naprawdę ładnie. Caitlyn puszuje, Caitlyn tutaj bardzo ogarnia. Na szczęście ja też.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Mm.
Przeciwnik pokonany.
No jeszcze mi brakuje. Albo złożę Sunfire Cape'a, wiecie? Tak, to mi się wydaje. Trochę więcej mi da.
Zawsze
Dobrze. Czyli wszystko przenosi się na mida. Tutaj ładny pushing na wszystkich liniach. Cieszę się bardzo, że myśmy jednak tego bota
Przeciwnik pokonany.
mimo wszystko. Ładnie sobie radzą. Naprawdę ładnie sobie radzą. Pięknie.
Nie ulegam.
Ja myślę, że to jest już koniec. Że oni się poddadzą i to bardzo szybko.
Będę waszą opoką.
Tutaj idą już miniony.
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Opuszujcie to, dobrze. Ja go zająłem, a w tym czasie odpuszowaliśmy ładnie. Naprawdę.
Twoja drużyna zniszczyła
Okej. Ja lecę tu. Lećmy jeszcze tego tureta spuszować.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Naprawdę.
Słońce wschodzi.
Ale dobrze, uciekamy stąd. Naprawdę dobrze wyszło. Naprawdę dobrze. Taki hard pushing.
Zbliża się brzask. Zawsze czujna.
Dobra, jesteśmy we trójkę, więc możemy coś działać. No i się niepotrzebnie wbijaliśmy. Jest! Super!
Zbliża się.
I się poddaniu, naprawdę. I to jest zwycięstwo. Oj, tylko niech mi się lak... O! I to jest zwycięstwo. Pierwszy nasz mecz Leoną. E, myślę, że nie było źle, zważywszy na ten pierwszy D C i potem e, moje trzy levele do tyłu. Ja jestem bardzo zadowolony z mojej gry i mam nadzieję, że wam też się podobało. E, przepraszam, że tak chwilami mało komentowałem, ale skupiałem się na rozgrywce. E, żegna się z wami Dante Angel, zapraszam do komentarzy, do lubienia mojego kanału, do wymieniania się poglądami. Jeżeli coś robiłem nie tak, albo składałem nie takie itemy, to po prostu proszę poprawić mnie w komentarzach, czy cokolwiek mi zaproponować, bo, e, bo tak jak mówię, Leoną grałem pierwszy raz. Żegna się z wami Dante Angel i do usłyszenia.